Jeśli twoja Hayabusa musi przepracować 20 minut, żeby w ogóle dobić do 80 stopni Celsjusza, to pewnie domyślasz się, że potrzebujesz nowego termostatu, takiego termostatu. Oto nowy, w 100% oryginalny, sprowadzony przez nas w zbiorczym transporcie oryginalnych części Suzuki z Japonii, termostat do serii GSX 1300R Hayabusa, TL 1000 RIS, a także GSX-R 750 oraz GSX-R 600 i kilka innych z końca lat 90. i początku lat 2000. Standardowo po pełną specyfikację zapraszam na nasz sklep. Pamiętaj, że jeśli ten termostat masz uszkodzony, on zwykle zawiesza się w pozycji otwartej. Efekt? Silnik trzyma poniżej 70-75 stopni Celsjusza i nigdy nie wchodzi na właściwe parametry pracy. Niby drobiazg, ale kosztuje cię więcej niż myślisz i to i w paliwie, smarowaniu i ostatecznie trwałości silnika. Za ten termostat, który trzymam w ręce, zapłacisz w naszym sklepie 104,40 zł. Ja go teraz fotografuję, przypisuję do zamówienia, wydaję magazynowi do zapakowania i jeszcze dziś paczka rusza w drogę do klienta. No i pamiętaj, że oryginalne części do swojego motocykla, skutera i quada marki Suzuki kupisz na www.motogar.pl lub zamówisz na infolinii u naszych opiekunów działu części OEM.